Hello? Me is Małgosia and he is Radosław.
Wiem, widziałem. Nie mów do mnie teraz, mi is szaman Majewski.
Przybyliśmy poznać naszą szczęśliwą liczbę.
Please, mister.
Dwa. Jak dwa abonamenty i dwa smartfony w plusie. Szczęście bardzo.
Wiedziałam.
Brawo ty i ty.
Brawo my.
Przenieś numer do Plusa, weź dwa abonamenty w duecie za 44,99 i dwa smartfony Huawei w supercenie. Plus, brawo ty.
Radosław i ja przyszliśmy do Plusa. Przejdź i ty.
Nowy, wyjątkowy Twój styl już w kioskach. Teraz dwa magazyny w jednej cenie. Twój styl oraz klasa i klasyka w modzie. Karolina Gruszka. Każdy etap życia ma swoje dobre strony. Robert Więckiewicz. Kiedy się wzruszam, to płaczę. Z wiekiem nawet łatwiej. Twój styl oraz klasa i klasyka w modzie. Dwa magazyny w jednej cenie.
Dzieci są kreatywne z natury. Możemy wspierać ich rozwój z płatkami Nesquik zawierającymi żelazo i witaminę z grupy B, by mogły codziennie nas zaskakiwać. Płatki śniadaniowe Nesquik dla dziecięcej kreatywności. Teraz dzięki płatkom śniadaniowym Nestle twoje dzieci stworzą własne morskie stworzenia i odkryją ich podwodny świat z aplikacją Blippar.
Uwaga! Ważny komunikat.
W końcu po latach nowość. Etopiryna Ekstra z ekstra wskazaniem na migrenowe bóle głowy.
Nowa Etopiryna Ekstra, oparta na specjalistycznym składzie łączącym dwa mechanizmy zwalczania bólu, to ekspert w leczeniu bólu głowy, nawet tego uważanego za najsilniejszy – bólu migrenowego.
W ekstra cenie, bo to mądry wybór.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Kiedyś ból nóg i żylaki to był dla mnie duży problem. Już nie jest. Odkąd stosuję Diohespan Max z maksymalną